Zmiana pełną parą, pełną parą.
Kasia i Czarek Cobel z Gdańska 4 tygodnie temu wzięli udział w programie Zmiana pełną parą.
A to będziemy my?
Coś przeskrobałeś. Co robisz, żeby udobruchać swoją żonę? Biorę się za porządki. Jedna rzecz, którą zmieniłbyś swojej partnerce. Trudne pytanie. Chyba bym nie zmieniał nic.
Nic byś nie zmienił?
Najpierw jednak był casting.
Cały czas coś się dzieje, to jest taka jedna wielka sinusoida, góra, dół, góra, dół.
Jesteśmy generalnie taką trochę <laughs> parą na dwóch biegunach. Ja jestem spokojniejszy, ona jest bardziej taka impulsywna.
I ja wydaje mi się, że do niego mówię hasłami, wydaje mi się, że on rozumie, a moje oczekiwania są zupełnie inne, z tego wychodzą jakieś dziwne historie, aż takie no maksymalnych takich, że mi się wydaje, że on po prostu mnie nie kocha jednak, nie?
Nasi bohaterowie przeszli metamorfozę pod okiem najlepszych ekspertek.
No i jak jest w tym?
No w tym jest bardzo wyraźnie, szczególnie w tym płaszczyku.
Szczerze mówiąc, zrobiłabym tu jeszcze jedną rzecz. Jeszcze głębszy dekolt. Dałoby radę, tak.
Odważnie. To jest moja ulubiona bluzka. Dostałam ją w prezencie podczas programu. Noszę ją do jeansów, do czarnych spodni, do leginsów. I jak ją pierwszy raz zobaczyłam, to się od razu w niej zakochałam. Jestem bardzo szczęśliwa, że ją mam. A to mój drugi prezent, sukienka, ale jeszcze nie zdążyłam w niej nigdzie wystąpić. Po powrocie operuję dwiema różnymi kosmetyczkami, bo oprócz tego, że moja zwiększyła swoją objętość, to jeszcze kiedy moja córka nie widzi, to zawsze tam coś biorę i testuję to, co ona ma w kosmetyczce.
Dzień dobry. No i jak?
Fantastycznie. Po prostu jestem pod wrażeniem.
Od czasu programu Czarek zdecydowanie bardziej domaga się koszul.
Zmieniła się moja garderoba, kupiłem nowe eleganckie buty wyjściowe.
Efekt końcowy był piorunujący.
Oto najprzystojniejszy doker z Trójmiasta, niestety już zajęty. Czarek, oto on. Za chwilę spotkasz się z Kasią.
Dobrze
Przed nami ona.
Czy dobrze wyglądasz? Co sobie?
Kasia, zupełnie odmieniona.
Zachwytom nie było końca.
Wow.
Już nie ma tego Czarka.
Wow. Rewelacja.
Już nie jesteś tą Kasią. Oto ty.
No teraz tak.
Z całego pobytu najlepiej wspominam ten moment, kiedy zobaczyliśmy się po metamorfozie. To jest takie jakby zamknięcie jakiegoś rozdziału i otworzenie nowego i możliwość pisania nowej zupełnie treści.
Podczas czytania listów na romantycznej kolacji doszło do eksplozji uczuć i emocji.
Ty jesteś dla mnie prawdziwym facetem. Wtedy, kiedy proszę cię o to, żebyś ugotował obiad, a ty to robisz, chociaż jesteś zmęczony.
To nie konto w banku czy super samochód świadczą męskości.
Przyznam się, że niektóre słowa pierwszy raz w życiu usłyszałem. Czułem, że padną takie słowa.
To, co usłyszałam w tym liście, utwierdziło mnie, umocniło mnie w tym, że nasz związek jest mocny, że się kochamy, że mimo wszystko, że zawsze, że razem. No, dało mi takiej pewności siebie jeszcze bardziej.
Udział w programie bardzo zbliżył do siebie Kasię i Czarka.
Po weekendzie na pewno zaczęliśmy na siebie troszeczkę inaczej patrzeć. Zawsze byliśmy blisko, ale tu jest tak, większa chemia jest.
Ten weekend uświadomił mi, że powinniśmy częściej bywać razem, gdzieś z daleka od codzienności, od miejsca, gdzie mieszkamy, od ludzi, których znamy, że więcej czasu powinniśmy spędzać tylko my, we dwoje. No takie, właściwie to takie my w tabletce. No, jeszcze można by było dorzucić jakąś jedną skromną awanturkę, no.
Żeby było realnie.
Mhm.